Najlepszy kanał na świecie, Mniamek się.
Dzień dobry widzowie. W dzisiejszym odcinku gramy w Roblox. Widzowie, ja czasami będę mówił z chrypą, bo jestem chory. Idziemy odkryć coś czerwone. Bierzemy, widzowie. No już tu doszłem i witaj, jakiś 17 wygląda. Aha, okej. Idziemy zobaczyć, o co w tym chodzi. Może w te ulepszenia trzeba, nie? Trzeba iść gdzieś daleko, ale tu obkręca, widzowie. W ogóle jakoś tutaj zaraz w ustawienia, czekajcie. Dobrze, widzowie, nie mogę tego naprawić, nie wiem, o co chodzi. A, są jakieś jajka, okej. To tych. A, chyba, nie wiem, czy taki youtuber w to grał, ale... Tak, on w to grał. Nie wiem, o co w tym chodzi, bo nie oglądałem. A, dobra. Odbierzemy sobie... Tu mamy nagrody. Mamy? Dostałem? Nie dostałem. Dobrze. Co to jest? Damage. Fajnie by było, jakby to było. Tylko na damage. Można to... A, trzeba tu kliknąć. Okej. Osiągnięcia. To są mistury? Sam nawet nie wiem. Okej. Co to kopiesz? Mi się obkraca tak... Obraca tak kierownicę. Bierzemy sobie jedną broń. Epicki na wypad to bardzo dobrze. Dobra, cicho. Bo widzą. A, czekajcie, wejdę do grupy. Zaraz się widzimy. Okej, już jestem. Dołączyłem do grupy. Czekaj, bo widzowie. Patrzcie, widzowie, jaki to jest mądre. Okej. Zniszczymy tego gościa, a my sobie zobaczymy... Gdzie... O, miecz. O co chodzi? Założył? Kurde, zginął. Zabili go. Teraz idziemy go odrodzić. Dobrze. Zabili go i musimy go odrodzić. <sighs> A, bo są ludki, patrzcie. I one tu nam zbierają, bo ja zauważyłem to. One nam tu zbierają. Właśnie, co ja dostałem w ogóle, widzowie, za dołączenie do ich grupy? Gdzie są te kupywanie jaja? Jaja. Okej. Za 8% miałem jakieś szczęście mega. Ale po 100. Za z hajsu nie będę miał. 800, dobrze. Otworzę jeszcze jedna. Patrzcie, teraz otworzę E. E i mi wypadnie. Załóż najlepsze i tu zbroję, załóż najlepsze. Okej, może już go pokonacie. No, już go pokonają. Okej. Nie na... Delamus. Muszą być pod nim jaja. Już tu jajek nie ma. Tutaj. O, tu są. Dobrze, ja pozbieram i się widzimy. Tak do 5... Dobra, tak do 12 tysięcy. Widzowie, dobiłem trochę, ale chciałbym wam powiedzieć, że zrobiłem zbiórkę na rozwój kanału i jak ktoś tam da mi coś, to kupimy Robux. Ja tu zbieram, już zebrałem i możemy iść na kolejny świat.
Zabiorę tak, już zniszczę tego i idziemy na kolejny. Mamy tu wszyściutko. O kurde. Tego niszczymy. Nie poradzimy sobie. Ten zginie, patrzcie, ten zginie. Czy on nie ma założonego kubraczka? Się pytam. I teraz będziemy już chyba mogli ulepszyć. Musimy ich odrodzić, bambusów. O, już możemy. O, zaraz będziemy mogli kolejny. O, się pójdzie, potwieramy jaja. Widzowie, długo się ta gra ciągnie, ja otworzę tylko to jajo. No i kończymy, a jak wbijecie 20 lajków, to zrobię kolejną część. Otwieramy. Dlaczego będziemy do... Uuu, najlepsze, dobrze. Kończymy, widzowie. I na 20 lajków robię kolejną część tego.